Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak ustawić sobie powiadomienie premiery danego artysty. Także zapraszam do oglądania. Więc aby móc dostać powiadomienie o artysty nowej piosence albo artystki, należy najpierw wyszukać artystkę, którą albo artystę, którego chcemy obserwować. Wybieramy sobie naszą artystkę lub artystę, klikamy obserwuj i w tym momencie za każdym razem, gdy będziemy na przykład w naszej głównej stronie, czyli na home, tu w tym miejscu powinno pokazać nam się powiadomienie, że Olivia Rodrigo dzisiaj wypuściła singiel, który możecie przesłać na Spotify'u. Także dziękuję za oglądanie, zapraszam do następnych poradników, cześć!